Witam w trzysta trzydziestej dziewiątej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Karoliny Przesmyckiej pod tytułem Realna utopia o politologiczno-społecznych kontekstach internetu. I bardzo dziękuję na wstępie nowym donatorom, to jest Dawidowi Duchowi, który nie jest już nowicjuszem na kanale, który ponownie wpłacił nam trzydzieści złotych i bardzo Ci dziękuję i kłaniam się. Dziękuję za e, wsparcie długofalowe tak naprawdę, długoterminowe, ponieważ jesteś już z nami niemalże od początku tak naprawdę. Jesteś jednym z pierwszych wpłacających, który był obecny już rok temu. Naprawdę czapki z głów. I Wojciech Pietrzak, który wpłacił sto dziesięć złotych. I zachęcam oczywiście do dalszego wspierania kanału poprzez wpłaty na konto bankowe przez przelew, przez Bitcoin i PayPal oraz Litecoin. Zaczynajmy! W książce Manuela Castellsa Galaktyka Internetu, refleksje nad internetem, biznesem i społeczeństwem, stanowiącej wieloaspektowe kompendium wiedzy o internecie, bardzo często pojawiają się odwołania do ideologii libertariańskiej. Castells pisze o duchu libertariańskim, w którym zrodził się internet i który wciąż przenika globalną sieć, która pragnie uwalniać się, pragnie być zdecentralizowana, pragnie działać w ukryciu, niejako pod przykryciem anonimowości, niejako poza jakimś scentralizowanym systemem zarządzania, cenzury, która sprzeciwia się zamykaniu ust i walce z wolnością słowa. Owe libertariańskie konotacje można jednak rozszerzyć również na inne przestrzenie cyfrowej rewolucji, takie jak choćby kryptowaluty, jak popularny Bitcoin. Co więcej, technologie komputerowe i internet ujęte razem, nowocześnie, stanowią realną odpowiedź na stawiane ideologii libertariańskiej zarzuty. Zawsze libertarianie mogą zbiec do tego wirtualnego środowiska, gdzie są w stanie się zrzeszać, są w stanie się komunikować, są w stanie przekazywać informacje i edukować się wzajemnie, tak jak tutaj na naszej audycji. Sam libertarianizm jest, używając definicji Jacka Bartyzela, ultraliberalną ideologią społeczno-polityczną opartą o tezę, iż osnowa historii jest stały i niepojednalny konflikt pomiędzy wolnością a władzą państwową oraz głoszącą, że każdy człowiek winien mieć nieograniczoną swobodę dysponowania swoją osobą i własnością, czyli owocami własnej pracy i tym, co dostał lub nabył od innych, o ile tylko nie ogranicza analogicznej swobody innych jednostek. Powołując się na słowa jednego z teoretyków tej ideologii, Karla Hessa, Bartyzel zauważa, że libertarianizm postuluje dobrowolność wszystkich społecznych działań człowieka. Podobnie na kwestię dobrowolności zwraca uwagę Benjamin Tucker.
Anarchoindywidualista, autor projektu tak zwanego państwa kontraktowego, w którym, jak pisze Bartyzel, państwowa policja i sądownictwo miały być zastąpione dobrowolnymi stowarzyszeniami zapewniającymi egzekucję wyroków w obronie życia, wolności i własności zasądzonych przez sądy prawa zwyczajowego. Podatki byłyby zastąpione przez dobrowolne składki płacone przez osoby korzystające z danych usług, a pieniądz państwowy przez konkurencyjne waluty emitowane przez banki prywatne i spółdzielcze. Za aksjologiczne filary libertarianizmu należy uznać indywidualizm, wolność, ograniczoną jedynie wolnością innego człowieka, własność i ekonomiczny leseferyzm, krytykę państwa oraz odrzucenie dobra wspólnego jako wartości, która powinna kierować działaniem jednostki. W ramach libertarianizmu wyodrębnia się dwa nurty: anarchokapitalizm, w pewnych częściach czerpiący z ideologii anarchizmu indywidualistycznego, i minarchizm. Zwolennicy anarchokapitalizmu opowiadają się za zniesieniem państwa, a minarchizmu za tak zwanym państwem minimum, czyli utrzymaniem rządu opłacanego z dobrowolnych datków. Państwo minimum oznaczać również może zachowanie w rękach rządu pewnych resortów, prerogatyw, na przykład polityki zagranicznej, bezpieczeństwa, sprawiedliwości. Z lewicowymi nurtami anarchizmu libertarianizm łączy sprzeciw wobec państwa i często niechęć wobec wszelkich kapitalistycznych przedsiębiorstw, o ile te ostatnie uprawiają praktyki monopolistyczne bądź etatystyczne, czyli utrzymują swoją pozycję na rynku dzięki wsparciu państwa, dzięki partnerstwu publiczno-prywatnemu, konszachtom kompradorskim, co według libertarian najczęściej idzie w parze. Stąd takie ideologie jak agoryzm, który stawia na kontrekonomię, lub mutualizm, który stawia na współpracę oddolną i spółdzielczość. Obie ideologie kładą również nacisk na oddolność. Społeczeństwo działa oddolnie w opozycji do rozwiązań narzucanych z góry przez państwo i nieuczciwie działające na rynku korporacje. W przeciwieństwie do tradycyjnych mediów masowych, telewizja, radio, prasa i ze względu na swoją architekturę techniczną internet nie wymaga zewnętrznej kontroli administracyjno-państwowej, na przykład w zakresie przyznawania koncesji na nadawanie na określonych częstotliwościach, jak ma to miejsce w przypadku rozgłośni radiowych. A ponadto tych samych względów jest ona dalece utrudniona, co wciąż powoduje liczne kontrowersje i problemy natury prawnej, a w tym prawno-międzynarodowej, czego dowodem jest głośny kazus polskiej wersji strony Redwatch. Inicjatywa Redwatch, związana z międzynarodową organizacją neofaszystowską Blood and Honor, polega na publikowaniu w internecie danych osobowych i kontaktowych osób zaangażowanych w walkę z popularyzacją poglądów neofaszystowskich, rasistowskich, antysemickich i homofobicznych. Jak podaje Wikipedia, strona była dwukrotnie zamykana, po raz pierwszy w maju dwa tysiące szóstego roku po zaatakowaniu w Warszawie działacza antyfaszystowskiego, interwencji polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz policji. Zamknięto wtedy dzięki pomocy amerykańskiego Federalnego Biura Śledczego stronę umieszczoną na serwerze w stanie Arizona.
Strona pojawiła się jednak ponownie na serwerze w stanie Dallas i została zablokowana w lipcu tego samego roku. Jednak jeszcze w tym samym miesiącu pojawiła się ponownie na serwerze w Teksasie, działając od tamtej strony nieprzerwanie do lutego dwa tysiące ósmego, kiedy ponownie została zamknięta. W chwili powstawania tego artykułu strona nie jest aktywna. Można powiedzieć, że internet sprowadził państwo, z wyjątkiem reżimów totalitarnych, do libertariańskiego ideału stróża nocnego. Przypadek strony RedWatch stanowi ponadto kolejny dowód na to, że w dzisiejszej dobie państwo straciło swoją hegemonistyczną pozycję, przez co dowodzi również w myśl koncepcji determinizmu technologicznego Marshalla McLuhana, swoistego powinowactwa internetu z globalizacją. Mimo że internet powstał jako projekt rządowy, projekt wojska, projekt wywiadu wojskowego Stanów Zjednoczonych, jako pewne źródło informacji, pewien sposób komunikacji, rozrósł się i rozwinął dzięki podmiotom prywatnym, dzięki inwestującym w to przedsiębiorcom i stał się z potężnej maszyny, potężnego narzędzia w rękach państwa, stał się jego wrogiem, jego przeciwnikiem, orężem do walki z nim poprzez ukrywanie danych, szyfrowanie ich, a także poprzez możliwość ukrywania się i zrzeszania, także poprzez możliwość decentralizacji, jak już wspomniałem. Internet stał się przyczółkiem, stał się ostatnim bastionem wolności, dzięki któremu libertarianizm w ogóle egzystuje tak naprawdę, bo poza akademickimi katedrami główną jego bazą są tutejsze dyskusje. Niestety albo stety, ale dzięki temu możemy się lepiej poznać, dzięki temu możemy się od siebie nawzajem uczyć. Castells wspomina nawet o amerykańskiej organizacji powstałej w celu zwalczania kontroli państwa nad internetem. Internauci nie chcą kontroli, nie chcą cenzury, nie chcą zamykania ust, chcą walczyć i tu właśnie ta broń została zwrócona w przeciwną stronę, wytrącona z ręki Lewiatanowi i może mu już wkrótce poważnie zagrozić. A kolejnymi utrudnieniami w kontrolowaniu ludzi są hakerzy, są wirusy i są szyfry. Electronic Frontier Foundation, E F F. E F F została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i zgodnie z deklaracją pochodzącą z jej strony internetowej od tego czasu zajmuje się obroną wolności słowa, prywatności, innowacyjności i praw konsumenckich przez nie, przed nieuzasadnionymi roszczeniami państwa bądź wielkich korporacji. Czyni to skupiając w swoich szeregach informatyków, prawników i innych aktywistów i dochodząc swoich racji na drodze sądowej. Zgodnie z sugestiami Castellsa za ojców internetu i ogólnie technologii komputerowych należy uznać hakerów, czyli doświadczonych programistów orędujących za swobodnym dostępem do informacji dotyczących oprogramowania i współpracujących ze sobą za pośrednictwem sieci przy realizacji samodzielnie zdefiniowanych projektów związanych z twórczym wykorzystaniem komputerów.
Co ważne, hakerzy byli według Castellsa jedną z grup społecznych, które przyczyniły się do powstania internetu w ogóle i nadania mu takiego, a nie innego kształtu, zarówno w sensie technicznym, jak i ideologicznym, działając w konspiracji poprzez zrzeszenia oddolne. Ich działalność wynikająca ze specyficznego systemu wartości przyczyniła się do powstania zjawiska, przy definiowaniu którego posłużę się terminem kultury dwa zero, ukutym przez grupę polskich badaczy mediów cyfrowych i ich wpływów społeczno-kulturowych, skupioną wokół bloga. Do grona tego należą między innymi Mirosław Filiciak, Kazimierz Krzysztofek, Alek Tarkowski, Edwin Benedy- Bendyk. Jej głównymi filarami są indywidualizm, bunt przeciwko państwu, a także dobrowolna współpraca w zakresie dzielenia się wiedzą i wykorzystywania jej w praktyce. I prymat amatorskości nad profesjonalizmem, co stanowi odzwierciedlenie libertariańsko-anarchistycznej oddolności, takiej chałupniczej, gdzie amatorskość należy rozumieć w sensie pozytywnym, jako inicjatywa, jako ambicja prywatna. Wyróżniony wyżej zespół wartości uzupełniłabym o kreatywność, decentralizację i szeroko rozumianą otwartość. Co ważne, z kulturą dwa zero związane są nierozerwalnie określone ruchy społeczne, walczące o utrzymanie wymienionych wyżej wartości, z których najważniejsze to ruchy na rzecz wolnego oprogramowania i ruch infoanarchistyczny w walce z prawem informacji, z prawem autorskim do patentów zakłócających spo- rynkową konkurencyjność, monopolizując ją. Rywalizację zwolenników takiej specyficznej wolnościowej filozofii z pragnącymi dominować na rynku wielkimi komercyjnymi przedsiębiorstwami, a jednocześnie rywalizację wspomnianej wyżej amatorskości z profesjonalizmem najlepiej widać na przykładzie twórców dwóch konkurujących ze sobą systemów operacyjnych, Microsoft Windows i Unix Linux. Microsoft wraz ze swoimi produktami, systemami M S DOS i Windows utożsamia korporacyjnego potentata działającego w klasycznej sytuacji rynkowej, w której zinstytucjonalizowany podmiot gospodarczy oferuje odpłatnie swoje produkty szerokiemu gronu użytkowników, zachowując pełnię praw autorskich w zakresie przynależnej mu tak zwanej własności intelektualnej, która nie powinna leżeć w kategoriach własności. Odmienna sytuacja miała miejsce w sy- przypadku systemu Unix i kolejnych jego wersji. Unix powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w laboratoriach firmy A T and T i przez pierwsze dziesięć lat jego kod źródłowy był darmowy. Później A T and T zaczęła pobierać opłaty za jego udostępnianie, pozostawiając go wciąż dostępnym jedynie dla instytucji i uniwersytetów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Richard Stallman opracował system przypominający Unixa nazwany G N U, oparty na zasadach wolnego oprogramowania, czyli nie naruszający praw autorskich, stając jednocześnie na czele Free Software Foundation.
Fundacji zajmującej się propagowaniem swobodnej komunikacji i wolnego korzystania z oprogramowania. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym w jego ślady poszedł fiński student Linus Torvalds, który napisał własną wersję jądra Unixa, ochrzczoną mianem Linux. Torvalds bez roszczeń finansowych i cywilnoprawnych udostępnił kod źródłowy Linuxa w internecie, zachęcając do współpracy nad jego udoskonalaniem programistów, a idąc za Castellsem hakerów z całego świata, a projekt G N U zaczął wykorzystywać jądro Linuxa, dzięki czemu powstał nowy system G N U Linux. Można więc powiedzieć, że w pełni znalazły tu potwierdzenie słowa autora Galaktyki Internetu, że dla hakera najważniejszą wartością jest wolność, w której może się realizować, spełniać, w której może tworzyć, pasjonować się, tworzenia, korzystania z wszelkiej wiedzy i dzielenia się tą wiedzą z innymi w wybranej przez hakera formie i za pomocą dowolnych kanałów. Ruch na rzecz wolnego oprogramowania ucieleśniony między innymi we Free Software Foundation utożsamia się często z ruchem open source, podkreślającym wolny, również w sensie darmowy, dostęp do kodu źródłowego. Open source dosłownie otwarte źródło i oczywiście darmowe korzystanie z oprogramowania stworzonego na takich zasadach. Na zasadach wolnego oprogramowania i open source, na określenie obu tych modeli używać będę skrótu F S O S S, Free Software Open Source Software, działa obecnie wiele bardzo wydajnych programów stanowiących realną konkurencję dla swoich komercyjnych odpowiedników. Jako najpopularniejsze przykłady można tutaj wymienić pakiet biurowy OpenOffice, będący odpowiedzią na popularny pakiet Microsoft Office płatny, przeglądarkę internetową Firefox fundacji Mozilla, stanowiącą alternatywę dla Internet Explorera Microsoftu, czy program graficzny GIMP, którego możliwości coraz częściej porównuje się do atutów profesjonalnego programu Photoshop firmy Adobe. Na zasadach open source działa także wiele popularnych systemów zarządzania treścią, C M S, których kolejne ulepszane wersje można pobrać za darmo z internetu. Do najpopularniejszych należą na przykład P H P, Nuke, WordPress, Mambo, Joomla, Drupal i inne. Projekt Mozilla, w ramach którego oprócz przeglądarki oferowane są również inne darmowe programy, między innymi klient pocztowy Thunderbird, zgodnie z manifestem w Mozilli stanowi globalną wspólnotę ludzi wierzących w otwartość i innowacyjność, na których to filarach opiera się internet. W myśl manifestu internet stanowi globalne publiczne bogactwo, które musi pozostać otwartym i ogólnodostępnym dla wszystkich użytkowników bez wyjątku, bez dyskryminacji, bez cenzury. Internet powinien wzbogacać życie indywidualnych istot ludzkich i być dla nich ucieczką od codziennych trosk, problemów i zmagań z ograniczeniami państwa. Wolne i otwarte oprogramowanie promuje rozwój internetu jako publicznego bogactwa. Manifest kończy zaproszenie do udziału w projekcie.
Z wolnym oprogramowaniem wiąże się problem wolnych licencji. Trudno wyobrazić sobie funkcjonowanie F S O S S w realiach restrykcyjnych przepisów zastrzegających prawa autorskie i własność intelektualną, czymkolwiek ona by nie była. Nakładają się tu na siebie dwie sfery: aksjologiczna w postaci ideologii afirmującej wolność i wiedzę i technologiczna związana z otwartą, zdecentralizowaną architekturą sieci i rozwojem technicznym. Parafrazując słowa Lawrence'a Lessiga, wolne licencje powstały, aby znaleźć złoty środek między absurdem uzurpatorstwa wszystkich praw zastrzeżonych, a otwierającym drogi kradzieży bezprawiem spod znaku żadne prawa zastrzeżone. Ów złoty środek zawierać się ma w sformułowaniu pewne prawa zastrzeżone, inne niezupełnie. Nie ma charakteru uniwersalnego i daje samym twórcom wolność do decydowania, na jakich zasadach może być używany ich utwór, produkt. Uniezależnia więc twórców od instytucji państwowych czy korporacyjnych typu R I A A, Recording Industry Association of America, czy Stowarzyszenie Autorów ZAiKS. Działalność obu wymienionych instytucji wzbudza duże kontrowersje. Oskarżane są o uzurpatorskie praktyki, między innymi w postaci pobierania wysokich opłat licencyjnych czy prześladowania osób rzekomo pobierających z sieci nielegalne utwory, stanowiąc alternatywę wobec tradycyjnego, nieprzystosowanego do realiów epoki cyfrowej prawa. Do najbardziej znanych wolnych licencji należą G P L, General Public License, i licencje Creative Commons, które, na które składają się cztery podstawowe rodzaje licencji: uznanie autorstwa, użycie niekomercyjne, bez utworów zależnych, na tych samych warunkach. Każdy u-, autor ma prawo wybrać, którą z licencji zostanie objęty jego utwór. Poparcie dla wolnego oprogramowania, oprogramowania open source, wolnych licencji i sprzeciw wobec tyranii praw autorskich cechują tak zwanych infoanarchistów. Początkowo określenie to obejmowało orędowników swobodnej wymiany danych za pośrednictwem sieci typu peer-to-peer, od angielskiego równy z równym. Model komunikacji w sieci komputerowej, który gwarantuje obydwu stronom równorzędne prawa, w przeciwieństwie do modelu klient-serwer, a konkretnie ukute zostało w odniesieniu do twórcy jednej z nich, Freenetu, Iana Clarka. Anarchia oznacza brak rządu, anarchos, i to podsumowuje architekturę Freenetu. Nie podlega on żadnej scentralizowanej kontroli czy władzy. Właściwie jest zaprojektowany w taki sposób, że jego kontrolowanie jest zupełnie niemożliwe. Stro-, słowa Clarka cytuje magazyn Time. Ma to swoje implikacje polityczne, umożliwiając na przykład obywatelom krajów totalitarnych wolny dostęp do informacji z zagranicy bez narażania się na represje. Co prawda można dokonywać ataków DDoS i obalać działanie serwerów na kilka godzin, Ale żeby dotrzeć do najlepiej szyfrowanych informacji, potrzeba by świetnych hakerów pracujących na superkomputerach z NASA dwadzieścia cztery na siedem, co się nie opłaca. I takimi właśnie skomplikowanymi mechanizmami trudnymi do zdarcia jest na przykład Bitcoin, którego szyfr jest tajny. Obecnie ruch infoanarchistyczny grupuje ogólnie przeciwników ingerencji instytucjonalno-państwowej i zwolenników wartości charakterystycznych dla tak zwanej kultury dwa zero. Oprócz zabezpieczania swoich wolnościowych fundamentów od zewnątrz, architekci wolnego internetu, a za nimi cała globalna społeczność sieciowa, animują libertariańsko-anarchistyczną rzeczywistość w samym wirtualnym świecie. Pierwszym tego przejawem są wirtualne społeczności powstające samoistnie wokół portali, forów internetowych czy bardzo ostatnio modnych społecznościowych serwisów web dwa zero, w których założyciele, administratorzy działają na zasadzie stróża nocnego. Administracja jest tylko i wyłącznie opiekunem, pozostawiając całą wolność tworzenia treści w swoim serwisie jego użytkownikom i interweniując tylko i wyłącznie wtedy, gdy dojdzie do naruszenia regulaminu, do rażących błędów, na przykład braku kultury argumentacji i rażącego braku szacunku do innych użytkowników. Niewątpliwie jednak największym projektem libertariańskim i realizacją wartości kultury hakerskiej jest wolna encyklopedia Wikipedia. Zapoczątkowanej przez działającą na zasadach non-profit Fundację Idei udało się zmobilizować szeregowych internautów z całego świata do stworzenia największej encyklopedii w dziejach ludzkości, do której codziennie dodawane są tysiące haseł i którą współtworzą głównie użytkownicy. Warto zaznaczyć, że tworzenie tego wielkiego dzieła odbywa się nieodpłatnie. Warto tutaj wspomnieć również nieco już zapomnianym projekcie Xanadu Teda Nelsona, twórcy hipertekstu. Jak można przeczytać na stronie magazynu TechCity, Xanadu to rodzaj komputerowej pamięci, nowy system przechowywania i segregacji danych, który zachowuje i dostarcza użytkownikom nowego rodzaju dokumenty. Mogą mieć one jakąkolwiek formę i treść, mogą mieć również różne odnośniki i wtrącanie do i od innych dokumentów. Użytkownik może zażądać części dokumentu lub też może podążać za odsyłaczami, zarówno wewnątrz, jak i pomiędzy dokumentem. Internet jako uniwersalna biblioteka jest tylko namiastką Xanadu i nie spełnia oczekiwań twórców projektu, który nadal skierowany jest w przyszłość, ku ekspansji, rozwojowi. Wikipedia, choć również w znacznym stopniu używa hipertekstowej nawigacji na hipertekście, w odróżnieniu od Xanadu nie bazuje. Jednak oba projekty można porównywać ze sobą, mając na względzie ich misję. Twórcom Wikipedii, Xanadu i Linuxa przyświecała jeszcze jedna idea charakterystyczna dla kultury dwa zero. Jest nią dążenie do synergii, czyli wytworzenia nowej jakości w ramach wspólnoty, której każdy przekazuje swój wkład. Synergia jest przy tym czymś więcej niż komunitariańska idea dobra wspólnego.
Jest nie tyle środkiem jego utrzymania, ile czynienia tego dobra jeszcze lepszym. Współpraca to wymagany i kluczowy element dla przetrwania, dla perpetuowania tej misji, tej inicjatywy. Oprócz gloryfikowania wolności, libertarianizm kojarzony jest z apoteozą wolnego rynku, kapitalizmu. Internet, uczestnictwo w nim oferuje każdemu, w każdej chwili, w każdym czasie, w charakterze zarówno sprzedawcy, jak i nabywcy dowolnych dóbr, usług i tak dalej, bez konieczności spełnienia szeregu wymogów formalno-biurokratycznych i finansowych, co najważniejsze. Łatwo przy tym unikać fiskusa, co ujęte łącznie nie zdarza się w realnym świecie. Przykładem takich możliwości są aukcje internetowe, stanowiące realizację ideału wolnorynkowego mechanizmu konkurencji. Libertarianizm jest często obiektem krytyki, choć w niektórych krajach, na przykład w U S A, cieszy się dość dużą popularnością. Ideologii tej zarzuca się utopijność, która wynikać ma z rzekomego egoizmu, permisywizmu, libertynizmu i ryzyka chaosu, jakie wizja libertariańskiego bezrządu ma generować. Ale te chaotyczne wizje są jedynie nad wyraz przesadnymi, przekolorowanymi, pewnego rodzaju posuniętymi do absurdu, skrajnymi wizjami paranoików, ludzi, którymi kieruje irracjonalny strach, obawa i fobia. Tymczasem internet ze swoim specyficznym szkieletem technicznym i oryginalnymi konstrukcjami społecznymi jest w stanie obalić te zarzuty i udowodnić, że taki ład istnieje już tu i teraz między nami, dzieje się i jest sprawny, potrafi funkcjonować bez zarzutów. Przede wszystkim libertarianizm, gloryfikując indywidualizm, nie potępia wspólnotowości, wskazuje jedynie na określoną hierarchię istniejącą między indywidualizmem a wspólnotowością, w tym ideą dobra wspólnego, w której ten pierwszy zajmuje wyższą pozycję. Kultura dwa zero promuje wizję wolnych jednostek mających prawo do niezależnego decydowania o swojej wolności i własności. Jak pokazuje praktyka w sieci, jednostki postawione wobec takiej sytuacji nie izolują się, a chętnie podejmują ze sobą współpracę na rzecz tworzenia nowych jakości. Manuel Castells pisze o jednostkach organizujących się w sieci pod względem zainteresowań, wartości, przedsięwzięć i poczucia podobieństwa. Wspomina również o wielkich ruchach polityczno-społecznych, na przykład o ruchu antyglobalistycznym, które istnieją w realnym świecie, a miały swój początek właśnie w internecie. Sceptycy i krytycy libertarianizmu obawiają się, że gdy pozostawi się społeczeństwo samopas bez kontroli państwowej, szybko popadnie ono w degenerację i różne patologie, ale nie ufają człowiekowi, nie wierzą w jego potencjał, w jego rozum, nie chcą mu zaufać do tego stopnia, by zostawić go samemu sobie, by uwierzyć, że jest w stanie sam kierować swoim życiem, podejmować decyzje, jest w stanie się o siebie zatroszczyć bez pomocy niańki, bez pomocy dokładnie takiego samego człowieka, równie skłonnego do patologii, a jeszcze częściej zdegenerowanego przez konszachty polityczne i świat wielkiej korupcji, defraudacji, że nie musi mu patrzeć na ręce, że nie musi być przewodnikiem jego stada.
że nie musi być jego niańką. Zapominają, że brak kontroli państwowej nie musi oznaczać braku kontroli w ogóle, że kontrola, jej mechanizmy mogą utworzyć się oddolnie, dobrowolnie. Na przykładzie internetu widać, że społeczeństwa pozbawione zewnętrznej kontroli wypracowują mechanizmy samosterujące, na przykład administratorów. Dowody na to można mnożyć, począwszy od wolnych licencji, a skończywszy na internetowych forach dyskusyjnych, na których sami użytkownicy pilnują się wzajemnie w zakresie przestrzegania netykiety i regulaminów, których ścisłe obowiązywanie również przeczy rzekomemu permisywizmowi. Często da się również zauważyć, że sami użytkownicy nie posiadający nawet uprawnień moderatora upominają się wzajemnie, jeśli dany dyskutant naruszy regulamin bądź zachowa się nieodpowiednio, niekulturalnie, chamsko. Również społeczności zgromadzone wokół serwisów Web dwa zero, mimo braku kontroli, nie rozpadają się o dziwo, a rozwijają wzajemne relacje i taka sama sytuacja będzie z dużym prawdopodobieństwem miała miejsce w świecie rzeczywistym, jeśli przełożymy to na tą płaszczyznę. Do mechanizmów samosterowności zaliczyć należy też systemy komentarzy do transakcji obecne na serwisach aukcyjnych, umożliwiające uczciwą konkurencję i polecanie wzajemne przez marketing szeptany równy, różnych produktów i usług. Mit chaosu związany jest z problemem fantastów, <coughs> kontroli, ale nie tylko. Przy okazji różnych dyskusji o internecie często podnosi się kwestię nadprodukcji informacji związanego z nią swoistego chaosu informacyjnego w sieci. Problemu tego prawdopodobnie nigdy nie da się wyeliminować zupełnie, jeśli internet ma pozostać wolny, a tego chyba chcemy wszyscy. Jednak można poddać go mechanizmom rynkowym. Skoro zbiorowa mądrość internautów potrafiła stworzyć największą encyklopedię w historii dziejów, jest też prawdopodobnie w stanie ocenić wartość i wiarygodność treści zamieszczanych w sieci i konkurować o ich ochronę. Konkurencja i nieograniczone możliwości komunikacji również w zakresie wzajemnego przekazywania opinii powinny eliminować bezwartościowe treści i wybierać tylko te najbardziej korzystne i dobre. Ludzkości udało się stworzyć rzeczywistość zbliżoną do libertariańskiego ładu. Oczywiście może tu paść zarzut, że dotyczy to tylko świata wirtualnego, ale jedynie tymczasowo. Ale czyż on nie jest tworzony przez tych samych ludzi, których, którym przypina się metkę zezwierzęconych, poddanych instynktom, poddanych chaosowi, bez kontroli? Czy dzisiaj świat realny i świat wirtualny nie przenikają się, pozostając we wzajemnych zależnościach, na przykład biznesowych? Czy ci sami ludzie nie wychodzą później na ulicę, by pracować, by ze sobą się komunikować werbalnie, bezpośrednio? Odpowiedź na te pytania jest oczywiście twierdząca, a co więcej należy przewidywać, że zależności te będą się jeszcze pogłębiać, a te światy przenikać coraz bardziej. Przed ludzkością stoi niemałe wyzwanie, aby ów libertariański fundament internetu utrzymać, pielęgnować, rozwijać, wzbogacać, jeżeli sieć w swoim ogromnym potencjale ma służyć kolejnym pokoleniom. Bardzo dziękuję.